Witamy wszystkich ponownie teraz. My tu już oglądamy jakiś czas. Tutaj na dwie kamery jedziemy. <laughs> Także moje pytanie jest, powstaje po roku czasu. Jaki impact mają w ogóle te materiały wideo, to wszystko, co przygotowujecie tutaj u siebie w biurze, żeby pokazać ludziom, jak naprawdę wygląda Unia Europejska od kuchni, jak tutaj przebiega proces cały, jeżeli chodzi o głosowania, właśnie o całe te sprawy w parlamencie, których nam Polakom się w ogóle nie pokazuje, w większości nie widzimy. Pytanie jest takie, jak wielu ludzi ogląda te live'y, czy liczba tych osób, które to oglądają, wzrasta, czy jest duże zainteresowanie, czy dużo pytań zadają w związku z tym, czy ludzie się ogólnie interesują tym, co tutaj się w Unii Europejskiej, w Parlamencie Europejskim dzieje.
Jak już na to trafią, to się o dziwo interesują. Znaczy ja jestem nawet zbudowany dość sympatycznie tym, że udało się wywołać pewien taki rezonans wokół tych spraw, które wcześniej w ogóle nie były poruszane, nie były obecne w tej naszej debacie, bo tak jak mówicie, nie poruszane to było w ogóle w Polsce. Nikt tego tematu nie grzał, że to tak wygląda ta fasadowa demokracja, że to jest taka cienka tekturka i że tak wszystkie bebechy widać, jak się tylko trochę przyjrzeć.
No jak to u nas?
Trochę ludzi to ogląda. Jak już ludzie trafią na ten kanał, to w większości nawet odbiór jest pozytywny. Nawet nie spotkałem się z jakimś dużą krytyką, dużą falą jakiegoś tam nienawiści przy moich wystąpieniach. Raczej odzew jest pozytywny, także myślę, że to, co udało się zrobić, jest mimo wszystko ważne. No i to jest tylko rok, więc pewnie ta moja praca ma jakiś ograniczony horyzont czasowy i z tego powodu również ograniczony zasięg, ale no jest postęp i myślę, że sądząc z reakcji również i czasami już na ulicach, ta praca jakoś tam została wykonana.
To mam też pytanie do ciebie tutaj w tej chwili, co przeciętny poseł, który idzie do Parlamentu Europejskiego, może zrobić? Bo ogólnie większość ludzi podejrzewa, że praktycznie nic poza podjęciem pensji. Natomiast tutaj dzisiaj mieliśmy też dużo spotkań i wczoraj i ten obraz wygląda trochę inaczej, jak się bliżej porozmawia tutaj z ludźmi, więc rozumiem, że personalne stosunki tutaj, sprawy załatwiane w kuluarach to jedna z niewielu szans na to, żeby cokolwiek, jakikolwiek sukces odnieść tutaj w rozmowach i mieć wpływ na coś.
No myślę, że tak, no wszystkim trzeba reprezentować jakąś większą siłę, żeby wywierać realny wpływ. No na razie ćwiczymy inny wariant, ćwiczymy wariant głęboko mniejszościowy, tak, i taką partyzancką wojnę. Także no, tym się mogę podzielić i tylko tymi doświadczeniami. Jeśli chodzi o udział w legislacji, no to dopiero w nowym rozdaniu, w nowej konfiguracji parlamentu być może udałoby się zmontować grupę na tyle silną, żebyśmy mogli jakikolwiek sensowny wpływ wywierać. Oczywiście zdarzały się ustawy, które jednym głosem przepadały i to mógł być właśnie ten mój głos, tak? Czy tam no może całe ustawy, całe rozporządzenia to nie, ale jakieś poprawki to się zdarzają, że upadają jednym głosem. Także i to się czasami udaje. Ale tak, no to głównie to są, no to traktuję swoją obecną działalność jako raczej propagandową.
Dla mnie materiały SośnierzTV należą zawsze do top 10 najzabawniejszych filmów, które, tak jest, SośnierzTV z niewątpliwym przebojem sezonu, jak wygląda procedura głosowania w parlamencie brukselskim eurokołchozowym. No i one są tak śmieszne, że jest to oczywiście śmiech przez łzy. Oglądając je, upewniam się w przekonaniu, że tego się chyba nie da naprawić, że to chyba po prostu trzeba obalić.
No jeszcze dzisiaj puścimy trzeci odcinek tego naszego cyklu Latający Cyrk Europarlamentona, gdzie wynotowujemy takie najbardziej takie zabawne sytuacje, z których, bo robiliśmy taki duży przegląd różnych głosowań, różnych obrad komisji w związku z przygotowaniem tego raportu na temat praworządności w Unii Europejskiej, w Parlamencie Europejskim jesienią i tam no, wzięliśmy na warsztat tak naprawdę tylko jeden miesiąc prac wszystkich komisji. I materiału mamy na kilkanaście odcinków tego. Tam no, przedziwne rzeczy się dzieją. Dzieci biegające po sali, to już pokazaliśmy. Pomyłki o 500 głosów po prostu na sali. Ponad 500 głosów pomyłka w ocenie głosowania na oko, tak? Teraz dzisiaj będziemy...
Co tam 500 osób?
No, <laughs> dzisiaj pokażemy, jak głosuje posłanka Garcia Perez, znana głównie z tego, że Korwina prześladowała, to ona była wnioskodawczynią tego ukarania go za tę wypowiedź o kobietach. A to przyjrzymy się jej pracy na którejś tam komisji. Także no, rzeczywiście no, niektóre rzeczy są śmieszne, ale tak nie wiem, no, ten dowcip po jakimś czasie przestaje być zabawny, jak się tutaj siedzi i obcuje z tym na co dzień. No raczej mnie to irytuje, że my w tak, przecież na tych salach obrad, gdzie my głosujemy w takim tempie, tam jest zapraszana publiczność. Ludzie przychodzą, patrzą na to i oglądają tą, jak się robi tą kiełbasę tutaj w tak bezwstydny sposób, takie porno antydemokratyczne tutaj uprawiamy i bez żadnej żenady. Także no, mnie to już nie bawi.
<clears throat> Ja mam pytanie. Wcześniej wspomniałeś, że nie jesteś niezależny tutaj. Tak samo jak w Sejmie ja przez jakiś czas, no do dzisiaj praktycznie, chociaż jestem w kole Konfederacja, no to jednak mimo to niezależny partyjnie. Mimo to, że byłem niezależny, udało się choćby projekt ustawy przepchnąć przez parlament, udało się zrobić wiele regulacji związanych choćby z prawem o ruchu drogowym. Rozumiem, że tutaj bez ekipy dużej niewiele da się zrobić. Można tylko pobić się tak jak ty w tej chwili, próbować dotrzeć do ludzi, żeby zobaczyli cały ten cyrk. Pytanie jest, czy tutaj w pojedynkę, czy ewentualnie w bardzo małej grupie jesteś w stanie na tyle mocno działać, żeby przekonać na przykład tutaj podczas głosowań ludzi do tego, żeby głosowali jednak zgodnie z waszymi rekomendacjami, a nie tak jak wymaga tego choćby Komisja Europejska.
No jest to mega mało prawdopodobne z kilku powodów. Po pierwsze, Tu jest więcej posłów, więc jeden poseł znaczy jeszcze mniej niż w polskim parlamencie. Może nie jest to jakaś znacząca dysproporcja, ale to również ma znaczenie. Druga rzecz, że Parlament Europejski nie ma własnej inicjatywy. Polski Sejm mimo wszystko ma, więc można w nim pewne rzeczy łatwiej zainicjować. Tutaj inicjatywę ma Komisja Europejska, czyli my możemy co najwyżej, a nie poseł.
A nie poseł.
Poseł pojedynczy to w ogóle nic nie ma, tam musi być bodajże 38 czy 76 posłów, żeby w ogóle cokolwiek, jakąś tam rezolucję zainicjować. Przeważnie niewiele z tego wynika i takim pouczającym przykładem tego, jak że nie należy tutaj nawet za dużo próbować kombinować, są losy, smutne losy rezolucji posła Grzyba, który wymyślił taką rezolucję, że napisze o prześladowaniu chrześcijan, po czym po przemieleniu w komisji w słowach <laughs> chrześcijanie pojawia się tylko we wstępie dwa razy, a tak to jest głównie o ateistach, gejach, lesbijkach i prawach kobiet, więc no nie ma co zaczynać, bo potem tylko się prowokuje się, tak, prowokuje się nie
Może się źle skończyć, jeszcze gorzej.
Jeśli zechcecie się Państwo zapoznać choć pobieżnie z dorobkiem SośnierzTV, to zobaczycie Państwo, ile może zrobić w ciągu zaledwie jednego roku, bo to nie cała kadencja, to jeden rok urzędowania pana posła Sośnierza.
niedźwiedzia.
No i jak to ocenicie i docenicie, to pomyślcie wtedy, ile jednak ożywczego zamieszania w te mury mogłoby wnieść w takich sośnierzów sklonowanych paru w większej ilości. No i to właśnie my, Konfederacja, KORWiN, Braun, Liroy, Narodowcy. Mam nadzieję, szanowni państwo, że od czerwca pan deputowany Sośnierz nie będzie już samotnym szermierzem w walce z brukselskimi wiatrakami. Bardzo dziękujemy za gościnę tutaj w Eurokołchozie i do zobaczenia w szerszym gronie.
No mam nadzieję, że już niedługo nie będzie to tylko gościna, tylko będziemy się tutaj spotykać jak co dzień w pracy.
Pozdrawiamy Was wszystkich. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej materiałów z parlamentu, z tego, co się dzieje tutaj w Brukseli, co tutaj robimy i po co tutaj jesteśmy, jak swoją funkcję sprawuje tutaj choćby poseł Sośnierz. Obserwujcie nasz kanał. Dzisiaj jeszcze trochę puścimy na żywo z Brukseli. W tej chwili się żegnamy. Najlepszego. Dobrej nocy albo dobrego wieczoru. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.